Mieliśmy w dzisiejszym spotkaniu z Krakowem zdobyć komplet punktów. Udało się zgarnąć zaledwie jeden. No, pozostaje z pewnością duży niedosyt.
Myślę, że mówiąc, że mieliśmy zdobyć tutaj komplet punktów, to ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że każda drużyna, która gra w pierwszej lidze, jest dobrym zespołem, który może wygrać z każdym, także naprawdę chłopacy z Krakowa zagrali dzisiaj dobre spotkanie. Dosyć mocno postawili na zagrywkę, co było widać. Dobrze radzili sobie w ataku, nie mogliśmy ich zatrzymać. Tak naprawdę to mieliśmy dużo szczęścia, że w ogóle mamy ten jeden punkt dzisiaj, bo uważam, że z taką grą jak dzisiaj graliśmy, to powinniśmy ten mecz przegrać i bez żadnej zdobyczy punktowej. Także cieszmy się z tego, że po tym, co dzisiaj zaprezentowaliśmy, mamy tam jeden punkt.
Czy rywal nas dzisiaj czymś zaskoczył, czy po prostu miał tak nas dobrze rozplanowanych, tak dobrze rozpisał sobie wszystkich zawodników, że wiedział po prostu, co gramy?
Znaczy się, nie wiem, czy rywal miał nas rozpisanych. No na pewno wierzyli w to mocno, że są w stanie tutaj powalczyć i pokazali, że mają dużą wolę walki i siłę i potrafią wygrywać mecze, także naprawdę gratuluję zespołowi z Krakowa za walkę i za zwycięstwo w tym meczu. Uważam, że zdecydowanie należało im się to zwycięstwo.
Było to nasze ostatnie spotkanie w 2013 roku. Kolejny już w 2014. Z pewnością mamy nadzieję, że ten rok będzie lepszy dla naszego zespołu. A co byś życzył kibicom?
No ja przede wszystkim chciałbym przeprosić kibiców, bo to, co my wyprawiamy na boisku, to po prostu nie mieści mi się w głowie. Nie wiem. Wyglądamy z boku, przypuszczam, jakbyśmy nie potrafili grać w siatkówkę, bo to co mamy przewagi w końcówkach i my je tracimy nagle i zaraz set się odwraca i po prostu nie potrafimy tego wytrzymać psychicznie. No nie wiem, czym to jest spowodowane. Ja bym chciał tylko, mówię, przeprosić kibiców za to i mam nadzieję, że w tym nowym roku zaczniemy od zwycięstwa i będziemy wygrywać mecze, żeby się jakoś odbudować.
Dziękuję bardzo, też mam taką nadzieję.